Siema, ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale. Nagrywam pewien poradnik w pośpiechu. Miniaturkę zrobię na drugi dzień, po południu. E, wszystko zrobię po południu, szybko wysyłam, bo onieśmie, onie, nie co ja mówię, nie, ośmieli, nie onieśmieliło, tylko oświeciło mnie, bo e, słuchajcie, e, ja przynajmniej miałem taki problem i pewnie gracze grający na dwóch urządzeniach w grę e, Hill Climb Racing dwa mieli ten problem, że nie zapisuje postępu gry, tak? I powiedzmy, zagramy sobie ileś tam wyścigów i później nas cofa o te kilka wyścigów, nawet dosyć dużo. Okazuje się, że ulepszenia, które kupiliśmy na samochodzie i tak dalej, i w sumie nie zapisało nam postępu, ale jest na to sposób. Po zakończeniu gry i powiedzmy chcemy sobie już pograć albo uruchomić później grę na telefonie, a nie na e, komputerze, na BlueStacku lub tablecie, bo można grać na tablecie, na telefonie, na BlueStacku, na drugim telefonie i to właśnie jest problem z przenoszeniem tej chmury i wystarczy obejrzeć reklamę. No dobrze, e, reklamy można oglądać na mało ulepszonych pojazdach. No ja w tej chwili nie mam, ale to jest ograniczony sposób. Bo powiedzmy ten pojazd ulepszę do pewnego etapu i już tych reklam nie będę mógł oglądać. Reklamy można też oglądać na e, słabo ulepszonych modułach, ale też tylko do piątego poziomu. E, oczywiście mówię tu o common, e, czyli o tych słabych, bo tutaj rare to nie wiem. E, o common do piątego poziomu, ale jest też pewien sposób, który wykminiłem, wyczaiłem i e, myślę, że on jest na stałe. Czyli bierzemy jakiś pojazd, który mało jeździmy. Ten, co prawda jest do team, team, team eventu potrzebny, ale powiedzmy bierzemy jak jakiś, jakiś, jakąś część, którą tutaj nie będziemy używać. Mało ważna, powiedzmy oponki. Przechodzimy na scrap. Aha, jeszcze raz trzeba przejść na oponki, na scrap i powiedzmy, nie żeby marnować dwieście tych opon, ale przenosimy sobie powiedzmy dziesięć części do scrapu. Pyk! Jest reklama. Widzicie, nawet wystarczyłoby yy, przenieść kilka tych części i mamy reklamę, którą możemy kliknąć i po obejrzeniu tej reklamy, oczywiście scrap sobie, dziesięć scrapów to jest mało, nie? Odbieramy sobie ten scrapik. Yy, sprawdźmy, czy można na przykład przetworzyć jedno i tak, trzydzieści sekund. Czyli za trzydzieści sekund też... A, drugi raz reklamy nie można. Ale powiedzmy, że gramy raz dziennie na tablecie i chcemy sobie zapisać ten postęp i później na telefonie. O! Finish now, free! I też za reklamę. Czyli po czasie jest dostępna reklama i można sobie tak e, sejwować. W sumie to twórcy gry, takie jak i Wiejskie Życie, jak i Hill Climb Racing y, dwa oczywiście, zwalili temat, bo powinien być tu gdzieś na ekranie, y, w głównym oknie, najlepiej to caps albo gdzieś, albo może nawet event czy coś, symbol dyskietki, który zapisuje nam postęp tej gry. Ja takie rozwiązanie znam z gry Train Station, gra przeglądarkowa Train Station pierwsza część, bo na Androida wyszła druga część. Train Station jeden ma taką dyskietkę, bo tam też nie są zapisywane postępy gry na serwerze od razu. Oczywiście yy, tutaj sobie robię śrubki i trociny yy, na wiejskim. Yy, oczywiście gry, niektóre gry mają to bardzo świetnie rozwiązane. Gra, przeglądarkowa gra Zombie Island, postępy na serwerze zapisuje od razu. Wszystko od razu. Wejdziemy, wyjdziemy, kurde, i wszystko, nic nam nie ginie. No co prawda ludziom ginęło, ale mi jeszcze nigdy nie zginęło. Nie miałem takiego przypadku, że mi coś zginęło w grze w Zombie Island. No i oczywiście taki krótki poradniczek. Zaraz go wysyłam fastem, nawet się jeszcze nie przetworzy, to już będzie publiczny, a miniaturkę zrobię dopiero jutro po południu. Tak więc dzięki ziomki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa! Tur, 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 tu.